Organizacje pożytku publicznego narażają się na grzywny nawet do kilkunastu tysięcy złotych z powodu niedostosowania stron internetowych do wymagań osób z niepełnosprawnościami. Jest to jedna z form wykluczenia społecznego. Dlaczego wiele organizacji nie zapewnia więc strony internetowej dostępnej cyfrowo? Nie jest to łatwe. Wymaga to dostosowania do dynamicznie zmieniających się przepisów prawa związanego z dostępnością, a także kosztownych audytów firm zewnętrznych. A gdybyś miał pomoc w postaci platformy monitorującej strony pod kątem wymogów dostępności cyfrowej? S A T to platforma, która nadzoruje Twoją stronę przez dwadzieścia cztery godziny, siedem dni w tygodniu. Nie tylko sprawdzi, czy witryna spełnia normy W C A G dwa jeden i A D A, ale też natychmiastowo zaalarmuje o błędach i sama je naprawi. Dzięki S A T możesz zarządzać aplikacją mobilną, plikami tekstowymi i nieograniczoną liczbą stron naraz, bez dodatkowych kosztów. Optymalizuj swoją stronę przez jedno kliknięcie i nie stresuj się sankcjami. Oszczędzaj czas i pieniądze dzięki S A T.